Widzisz? To właśnie to, o czym ci mówiłam.
Załatwię to. Czy masz pojęcie, co się stanie, kiedy wpadniesz w miażdżące szczęki łamacza kości?
Patent zastrzeżony.
Wylądujesz w gipsie od czubka głowy aż do kopyt i będziesz pić przez słomkę.
Ale gdybym potrenowała...
Trening? O, terefere tralalala. Opowiem ci taki scenariusz. Pewnie myślisz sobie tak. Jestem młoda, silna, polecę tam i zrobię parę trików z nową znajomą, Lightning Dust. Ja ci powiem, że jeśli będziesz grać w tę grę, to przekonasz się, że naprawdę trudno robić triki w gipsie od czubka głowy aż do kopyt i pijąc przez słomkę.
Myślę, że dotarło.
Nie skończyłam! Słuchaj, rozumiem cię. Byłam taka jak ty. Mówiłam sobie, będę dotykać nieba.
Ja...
O, terefere tralalala! Myślisz, że jesteś taka sprytna? Otóż okaże się, że tak ci się tylko zdawało. Jak nie będziesz mogła wyjść na słońce, bo będziesz w gipsie od czubka głowy aż do kopyt i pijąca przez słomkę! Czy wyrażam się dość jasno? Świetnie. Masz czapkę.
Ciastek, ciastek. Ciastek.
Musimy się gdzieś schować.
Ciastek. Ciastek.
Tędy. Przyjaciół! A jeśli nie masz przyjaciół, to jesteś samotna. Zrobiło mi się smutno i coś mi przyszło do głowy. Pomyślałam, trzeba urządzić wielką, odlotową, szaloną imprezę i zaprosić wszystkie kucyki w Ponyville. I teraz masz całe tłumy przyjaciół.
Czy ty się dobrze czujesz?
A no nie.
Nie widzę, żeby się uwijała.
O. <laughs> A, przepraszam. <laughs> Już ci pomagam. Oj, chyba ciut przesadziłam. Zaczekaj no. Mój własny, prywatny, tęczowy wir. Nie, nie, nie ma za co. Naprawdę drobiazg.
Niech no zgadnę. Rainbow Dash?
Tak, we własnej osobie.
Twilight! Musisz ze mną iść do ciastkarni. Tam się stało coś dziwnego. To może nie wzięło się z niczego, widzisz? To się chyba stało po tym żarcie z ciastkami.
Ciastek!
O nie!
Ciastek!
Ogona Pinkie, lepiej słuchać. Uszy mi klapią! Uszy mi klapią! A co to znaczy? Przygotuję ci kąpiel! Ha? <laughs> Kąpiel? Jej zachowanie zaczyna coraz bardziej mnie śmieszyć. O! O! Dlaczego nie szczypało cię w kolanie? To nie tylko straszne, ale i niebezpieczne. Mów, żeby nacieszyć się słońcem. Chwilę, to gdzie się wszyscy podzieli?
Może wyjechali na wakacje?
Nic o tym nie wiem.
Czy schowały się, bo mam nieświeży oddech?
Nie bardziej niż zazwyczaj.
Zjadły ich zombie?
Nie wydaje mi się.
Nie wydaje ci się, ale możliwe?
Twilight! Spike! Chodźcie! Chodźcie! No szybciej! Zanim was złapię!
Kto? Kucyk zombie?
Kucyk zombie! Spike, kucyki zombie.